No jestem w tej chwili w Elblągu, tuż koło stadionu Elbląskiej
Skręć w prawo.
Olimpii.
Następnie skręć w prawo.
I stąd z pomocą,
Skręć w prawo.
z pomocą nawigacji, Google Maps oczywiście, będę jechał na elbląskie Stare Miasto. Trochę trudny tutaj wyjazd, bo słabo widać prawą stronę.
Za trzysta metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
W prawo. Skrzyżowanie z Ustą.
Za sto metrów na rondzie drugi zjazd.
Ulicę Górnośląską teraz wjechaliśmy.
Ogólnie stare miasto, brzydkie. Nie?
No ja wiem, ładnie, mi to się podoba. Powiem szczerze.
Za pięćset metrów jedź dalej prosto.
Miasto może i stare, ale takie w miarę czyste. Tak nawet nie jest tak nasiane wszystkiego. Bo i te blokowiska takie, drogi szerokie.
Znowu linię tramwajową jakąś będziemy przecinali.
Jedź dalej prosto.
Cały czas chyba pod, pod słońce nam się trafia trasa. No trudno. Dobra, i możemy ruszać. Jest zielone.
Za pięćset metrów na rondzie czwarty zjazd.
Czwarty zjazd na rondzie. Czyli dla pewności to przed rondem będzie trzeba na lewy pas chyba zjechać. Gdzie tu jest rondo? Jest rondo. Już oznaczone. Stary rynek. Duże rondo.
Zjedź z ronda.
Upewniamy się, że nie nadjeżdża tramwaj. U, chyba pojechałem źle. Nie, dobrze pojechałem. Jedzie tramwaj z przeciwka. Elbląski. Jedynka.
Czy ten worek wtedy wyrzuciłeś?
Nie.
Śmieci.
Dojedziemy, to ci dam.
Już kolejny tramwaj elbląski, widzisz?
Widzę, zielony.
Zielony. Model Transpoznań. Krótki.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Stare miasto, już jest drogowskaz nawet.
Skręć w prawo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Strzałeczka jest.
Wiem. Piesi szli. Równorzędne skrzyżowanie. Prawej trzeba ustąpić. Nie ma nic po prawej. To jedziemy. Stare miasto.
Jesteś na miejscu.
No.
Co to jest?
Stare miasto.
Stare miasto.
Miasto.
Stare miasto.